Cześć, z tej strony The DiaX, jest dzisiaj ze mną Kamil i jak widzicie, niestety się zakopałem.
Cześć Kamil.
Idę zobaczyć, jak to wygląda, szczerze mówiąc. No nie za fajnie to wygląda. Na razie spróbuję to wywalić. Trochę. I może powolutku będziemy ruszać. Wszystkie blokady włączone, no. Co ja poradzę. Może do tyłu. Nie, na razie nie ma co próbować. Najwyżej wyleję wszystko w jedno miejsce. Będzie drugie bajoro. <laughs> Ale aby wyjechać.
Oby się udało.
No. Jeden kurs w plecy. Nie wiem, czy sam wyjadę. Nie wiem, czy po taty nie dzwonić, że przyjechał Fendtem albo Zetorem. Ale pole zaraz się naryje z obu stron. Ajajajaj, problemy się tylko robią. No i się trafiła łąka, w którym jest mokro, co nie?
A popatrz tam. Tam jeszcze gorzej.
No tutaj to już całkiem. A ja chciałem to minąć, bokiem to jadę. Mówię, nie będzie może tak ten. No dopiero co włączyłem, no. Co za pech. Zobaczcie, ile tego jest. Już końcówka. Jeszcze mocno tak nie siedzi.
Już chyba wszystko. Spróbujemy.
Uuu, ty, żółty już.
Co?
Żółty wiatr.
O, już prawie wychodzi.
Teraz dobrze trzeba może ci będzie.
Nie da rady chyba, co? Ostatni raz. Nie, nie pójdzie.
Tak to by poszło, ale kur...
Nagramy trochę.
No jak widzicie, było całkiem spore cięcie. Powiem tak, wyciągnęliśmy go, ale dopiero jak tata przyjechał z Zetorem, nic nawet go nie ruszyło. W tym czasie y, czekaliśmy na Huberta, a my w tym czasie po prostu odczepiliśmy beczkowóz. Hubert przyjechał Fendtem yy, i wyciągnęliśmy całego Fendta samego, później oddzielnie beczkowóz. No i poszło, no ślady niestety zostały, będziecie widać na filmiku. No i powiem tak, to jest tylko vlog, yy, a filmik będzie już niedługo, więc czekajcie z niecierpliwością. To dziękuję za oglądanie, to na razie, cześć!
Siema.
A i nie zapomnijcie o subskrypcji, to jest bardzo ważne, żeby być na bieżąco na moim kanale. No to cześć.